Proszę o rozsądek, bo z mojej strony będę go wykazywał. Bardzo proszę, pan poseł Krzysztof Bosak, Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, przedstawiony projekt komisji to jest jakaś hybryda, to jest jakiś potworek, który nie ma nic wspólnego z deklarowanymi założeniami. Po pierwsze, ta komisja niczego nie będzie weryfikować. Ta komisja na mocy ustawy, którą przedstawia Prawo i Sprawiedliwość, nie przyznaje sobie kompetencji do wzruszania jakichkolwiek decyzji, jakichkolwiek umów, do odwracania jakichkolwiek skutków, jakichkolwiek władczych decyzji podejmowanych przez osoby pełniące urzędy publiczne, które działały na szkodę interesów Rzeczpospolitej. W celu napisaliście, że chcecie wyjaśniać. Jak chcecie wyjaśniać, to się zbierzcie na klubie PiS i sobie wyjaśnijcie. Jak chcecie dyskutować, to od tego jest Sejmowa Komisja Śledcza. To nie jest komisja weryfikacyjna, bo ona nic nie będzie weryfikować. Przedmiotem tej debaty, miejscem, gdzie powinny być te rzeczy dyskutowane, jest normalna debata parlamentarna. Jeżeli macie wątpliwości co do tego, co jak działało, zróbcie na ten temat debatę. Tylko wy debaty nie chcecie, wy się debaty boicie, bo na debacie w proporcji mogą się wypowiadać wszystkie kluby, a wy chcecie ciało, w którym będziecie mogli wypowiadać się tylko wy, a inni będą tam jak przesłuchiwany uczeń. Ale idźmy dalej. Jakie mają być skutki tej waszej komisji tak zwanej weryfikacyjnej, która niczego nie zweryfikuje? Otóż mają być trzy. Zacznę od najbardziej kuriozalnego, który pokazuje, że ktoś, komu kazaliście napisać ten projekt, w ogóle nie wiedział, jak do tego podejść. Cofnięcie pozwolenia na posiadanie broni. No przecież to jest jakiś żart. Skutek drugi. Odebranie dostępu do informacji niejawnych. Przecież wy kontrolujecie ABW, która może w każdej chwili każdemu odebrać takie dostępy, jeżeli tylko są do tego podstawy. A więc widać, że projekt pisany czysto instrumentalnie, żeby coś napisać. No ale trzecia rzecz, o to wam chodzi, najważniejsza. Zakaz pełnienia urzędów publicznych związanych z dysponowaniem środkami na 10 lat. No i teraz pytanie, czy to jest w ogóle konstytucyjne? Przecież wy tu nie wpisaliście żadnego parytetu, tworzycie sobie komisję, możecie wybrać tam teoretycznie samych pisowców, albo wybrać siebie i Platformę, Konfederacji nie przewidujecie nawet miejsca i będziecie decydować, że na przykład my nie możemy pełnić przez 10 lat żadnych urzędów, bo wyście do takich wniosków doszli. Przecież to jest żart. Tutaj nie ma możliwości odwołania się, nie ma zasady dwuinstancyjności. Decyzja administracyjna dla osób, które nie mają żadnych zarzutów karnych. To, co tutaj proponujecie, to jest żart. Poza tym, po co wpisujecie, to chyba już z nawyku, macie taki nawyk, po co wpisaliście rzeczy związane z chorobami zakaźnymi i opieką medyczną? Będziecie rozliczać kwestię COVID? Sami siebie zaczniecie przed tą komisją rozliczać, że na szkodę racji stanu działaliście? Przykłady innych komisji, takich jak Komisja do Spraw Zwalczania Pedofilii czy Reprywatyzacji, pokazują, że nie jesteście skuteczni, takie narzędzia wam nie działają prawidłowo. Jeżeli chcecie naprawdę zrobić coś z wpływami rosyjskimi, zróbcie trzy rzeczy. Pierwsza, zaostrzenie przepisów o szpiegostwie. Przecież służby specjalne sugerują wam to i wy przez 7 lat tego nie zrobiliście. Drugie, wzmocnijcie i sprofesjonalizujcie służby specjalne. I trzecie i ostatnie, Przedstawiajcie transparentne raporty wyczerpujące na temat działania obcych służb, nie tylko rosyjskich, ale wszystkich tu w Polsce, jakie cele realizują. Zwołujcie posiedzenia także jawne Komisji do Spraw Służb Specjalnych, przedstawiajcie informacje parlamentowi, informujcie opinię publiczną i immunizujcie polskie społeczeństwo na te wpływy. No ale przecież idzie kampania wyborcza, nie na tym wam zależy, prawda?